Czas przejechać się po naszym małym królestwie. Ciekawe, co nowego się dzisiaj działo. Może znajdę coś interesującego i będę mógł to wreszcie zbadać. Pora ruszać! Tylko wykręcę. Oj, ostrożnie, coś mnie znosi. Chyba jest silny wiatr. Muszę uważać, ale nie, już wszystko w porządku. Mogę rozpoczynać lot. To lecę! Woo! Ruszamy! Ruszamy! Lecimy! Woohoo! O, chyba zauważyłem coś interesującego. Zaraz sprawdzę, co to. O nie! Co to tutaj leży za krzakami? Dziwny ma kształt. Nie, chyba nie poznaję. A nie, już wiem, to jajo. Co za olbrzymie jajo. Tak, coś, coś naprawdę w nim, coś puka. Teraz słyszę wyraźniej. Trzeba dobrze przystawić ucho. Coś naprawdę puka w tym jajku. To pewnie ptak. Mmm, te wzory i wielkość, kształt, tak, wszystko pasuje. Wydaje mi się, że to jajo, jajo chyba kosa, ale ma dziwny kolor. Nigdy nie widziałem takiego jaja. Do czego to jajo jest podobne? Nie, ciężko to określić. O nie, ucieka! Muszę go pilnować. Jajo nie może nigdzie uciec. O nie, o nie, jajko, zaczekaj! I jak, nianiu, znalazłaś już coś w tej encyklopedii? Co to za jajko? Ben, przecież znaleźliśmy jajko, prawda? Zgadza się, Holly, znaleźliśmy jajko. Nianiu, co piszą o tym jajku? Czy to jajko smoka, tak jak mówiłem? Nie, dzieci, poczekajcie chwilę, jeszcze szukam, ale w tej encyklopedii nie ma takiego jajka. To chyba jakieś inne jajko, może nawet nie należeć do ptaka, a smocze na pewno nie jest. Tu piszą, że jajo smoka może mieć nawet dwa metry. Dwa metry? Ale Holly, słyszałaś to? Jajo, które ma dwa metry. Wow, takie jajko to by było coś, ale nie, wiesz, Ben, nasze jajko na pewno nie ma dwóch metrów, więc to nie jest jajo smoka. Chodźmy sprawdzić, bo jajko zostało samo. Nie wiadomo, czy coś złego się z nim nie dzieje. Chodź, Ben, chodź, nianiu, idźmy sprawdzić, co z jajkiem. Szybko, szybko, chodźcie, Ben, nianiu, przecież biegnę, Holly, spokojnie.
O, Ben, szybko, znalazłam nasze jajko. Jest ciągle całe, tylko chyba leży w innym miejscu. Halo, dzień dobry jajko. Co tam u ciebie? Kim jesteś, jajko? To ja, jajko. Ojejku, strasznie się zlękłam. Kim jesteś? To ja, stary, mądry elf i to ja trochę cię przestraszyłem. Udawałem, że jestem jajkiem, ale to jajko pewnie niedługo się wykluje. Słuchaj uważnie, słyszę, że zaczyna pękać. Ben, chodź szybko, to jajko chyba zaczyna pękać. Słyszysz? Ja przed chwilą słyszałam takie stukanie w środku. Naprawdę? O, rzeczywiście teraz słyszę, Holly. Masz rację. To jajko chyba się wykluwa. Zaraz będziemy mieli tu wielkiego smoka. Hej, Ben, no co ty? Tu nie będzie smoka. To na pewno będzie jakiś mały, uroczy ptaszek. Zobacz, kogo spotkałam. To wielki, mądry, stary elf. Witajcie, dzieci. Jajko, jak już sami słyszycie, chyba niedługo się wykluje. Musimy szybko znaleźć jego mamę, żeby mogła wysiedzieć jajko. Inaczej będziemy musieli sami się nim zaopiekować. No to, to może my wysiedzimy jajko. Co, Ben? Będziesz wysiadywał jajko razem ze mną? Tak na zmianę, dobra? Raz ja, raz ty. Ale Holly, ja nie mogę być smoczą mamą albo ptasią mamą. W ogóle nie mogę być mamą. Mogę być tylko tatą tego jajka. Oj, no dobra, Ben, racja. To sama wysiedzę to jajko. O, to nawet nie jest takie trudne. Widzisz, Ben, można wysiedzieć jajko. Wszystko jest możliwe. Zobacz, jakie ono niewygodne. I rzeczywiście słychać, że coś w nim stuka. Naprawdę. Ojejku, Holly, zejdź z tego jajka. Nie wolno tak na nim siadać. To robi tylko mama tego jajka. Widzisz, zaczęło już pękać. Chyba się wykluwa. Szybko chodźcie, musimy mu pomóc. Spójrz, Ben, jajko się wykluło. Co to? To, to num noms, Ben. Widziałeś? To było jajko num nomsów. Rzeczywiście, Holly, masz rację. To num noms. Jaki on słodki. Jak pachnie ten num noms. Mmm, jaki śliczny num noms. Widzisz, warto było opiekować się jajkiem. Śliczny z niego num noms.